Sponsorem programu jest Motorpol Wrocław, dealer marek Volkswagen, Seat, Skoda i Cupra.
Dzień dobry Państwu, witamy w programie Hej Śląsk. Mam zaszczyt gościć w programie ojca Wiesława, kibica Śląska Wrocław i kapelana naszej drużyny. Szczęść Boże, dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie Państwa.
Ojcze, proszę powiedzieć, jak to się stało, że został ojciec kapelanem naszej drużyny?
No, sprawa nie jest tak skomplikowana i złożona, żeby jej nie wytłumaczyć w paru zdaniach. Swego czasu, kiedy byłem w klasztorze na Karłowicach we Wrocławiu, Jarek Szandrocho, fizjoterapeuta Śląska Wrocław, legenda i tak dalej, bez końca można wymieniać te tytuły, należał do mojej parafii. Przyszedł z takim zapytaniem, czy nie mógłbym wyspowiadać dwóch piłkarzy. Jak najbardziej. Krótka rozmowa, spowiedź. I od tego się zaczęło. Oni wrócili do klubu, zrobili zamęt, zamieszanie. Tak, jest taki ksiądz, który spowiada, nie daje dużych pokut, można spokojnie przyjść. Oczywiście
No bo nie było mocnego grzechu chyba, prawda?
tak, materię grzechu, po, po materii grzechu ocenia się niestety wielkość spowiedzi, jak można nazwać jakość pokuty, którą się potem wykonuje. Tu jest sytuacja troszeczkę inna, bo w tym przypadku trzeba mieć świadomość, z kim ma się do czynienia. To nie są penitenci, którzy przychodzą do kratek konfesjonału i chcą Panu Bogu powiedzieć to, z czym się przygotowali, co przygotowali do tej spowiedzi, bo ksiądz jest tylko pośrednikiem. Ja spowiadałem owych panów, piłkarzy w specjalnym pomieszczeniu, które się nazywa rozmównicą. Atmosfera była iście sakralna, aczkolwiek to, co było istotą, czyli materia i forma sakramentu spowiedzi była dopełniona. I od tego się właśnie zaczęło. Kiedy narobili tego szumu w klubie, kilku piłkarzy skorzystało z tego na początek poprzez kontakt z Jarkiem, bo zbyt się krępowali, a potem to już poszło. To samo zaproszenie do klubu, raz drugi, potem jakieś spotkania poza klubem z piłkarzami pierwszej drużyny. I po tym, jak to wszystko się zaczęło wolno rozkręcać, w dobrym tego słowa znaczeniu oczywiście duszpastersko, zaproponowano mi, czy nie mógłbym zostać kapelanem Śląska Wrocław.
I kiedy to miało miejsce wszystko?
To miało miejsce zaraz po zdobyciu, tak naprawdę na dobre, to po zdobyciu Pucharu Mistrzostwa Polski, czyli dwa tysiące dwunasty rok.
To zaraz dziesięć lat.
Tak.
Niebawem dziesięć lat posługi dla Śląska Wrocław, to tak?
Dla Śląska Wrocław.
Z wieloma oczywiście pozytywnymi skutkami. No i chyba z jakąś perspektywą dla tych ludzi, którzy dotknęli tego uroku. Też w cudzym słowie mogę powiedzieć, bo jaki to urok, prawda? Gdzie księdzu trzeba mówić grzechy, rozmawiać na poważne tematy. Bo piłkarz jakkolwiek jest stworzony do tego z talentu, żeby iść, kopać piłkę, zdobywać bramki, to jest to człowiek. Młody człowiek, który wychodzi wcześniej z domu, żeby zdobyć po pierwsze pieniądz, ale żeby też i zdobyć nie tyle sławę czy karierę, żeby zdobyć coś, co uszczęśliwi go na dalsze lata. Tak to się właśnie zaczęło i to poniekąd w tej atmosferze trwa, jeżeli chodzi o moją posługę w Śląsku Wrocław.
I może ojciec zdradzić, jak grzeszą piłkarze? Co oni tam za uszami mają?
Panie Marcinie, też pana lubię. Jak wcześniej powiedziałem, piłkarz to jest normalny człowiek. I ja patrzę w ogóle na, na tych piłkarzy, na młodych chłopców, bo są młodzi chłopcy, którzy sobie układają życie, mają partnerki, mają dzieci, yy, chcą być bliżej Pana Boga, bo nie ukrywam w postscriptum, że no jest yy, w tym przedziale mojej posługi jest kilku piłkarzy, przynajmniej było, i może teraz też się ktoś tam znajdzie, kto no, nie naprzykrza się Panu Bogu, ale to nie są ludzie, którzy yy, manifestują to, że jak mnie widzą na przykład w klubie, to powiedzą yy, albo pokażą gestem, że oni nie chcą mieć ze mną nic do, do czynienia, ponieważ ta opinia gdzieś tej posługi, w, do, w dobrej posługi, zuchwale teraz powiem i samochwalczo, ale to są opinie, które do mnie docierają, jakoś się dała sprzedać. To nie jest udawane, to nie jest marketing z mojej strony, to jest posługa, czyli coś więcej niż obecność tylko w danym dniu na wyznaczoną godzinę czy na umówiony telefon. Więc jeżeli chodzi o grzechy, no tak jak prawo nakazuje, tajemnica spowiedzi zawsze obowiązuje i nawet gdybym chciał bardzo szeroko powiedzieć o...
To nie wolno.
Jak, jak, nie, po prostu powiem uprzejmie, nawet mnie nie wypada.
<laughs> Rozumiem. A proszę powiedzieć, bo tylko, nie tylko na, na spowiedzi się, do, nie tylko do spowiedzi się ogranicza posługa, prawda?
Tak, to jest, to jest wachlarz, powiem otwarcie, odpowiedzialności za kogoś, komu się raz podało rękę. Jeżeli są jakieś problemy, nie z piłkarzem, wewnętrzne problemy w piłkarzu, jeżeli podchodzą do mnie i chcą, żebym pomógł im w rozwiązaniu jakiegoś tematu, który gdzieś się tam ociera o niebo, o piekło, o teologię, o znajomość jakiegoś prawa kościelnego, bo chcą ochrzcić dziecko, chcą być przystąpić do sakramentu bierzmowania, co się też zdarzało, to ja wtedy staję w odpowiedzialności i staram się naturalnie, jak ich współbrat może nie, ale jak ktoś ze sztabu szkoleniowego, to jest bardzo wielce powiedziane, który gdzieś tam na szarym końcu stoi i mówi, pomogę ci, tylko musisz mnie dobrze zrozumieć, musisz się wyzbyć tego czy tamtego, żebyś był otwarty w tej sprawie, bo sprawy boskie mijają się ze sprawami ludzkimi, aczkolwiek są w pewnej łączności. Jeżeli ja jestem otwarty na coś, co dotyczy materii ducha, ale jestem uczciwie otwarty, to dam sobie pomóc. To jest tak samo jak z każdym nałogiem. Jeżeli, powiedzmy, nie wiem, czy o tym, w tym temacie możemy, w ogóle na ten temat możemy mówić, ale y, chyba nawet trafne to jest, jeżeli alkoholik chce pomocy, to on jadąc na terapię, on musi wiedzieć, że do dna musi być otwarcie szczery. Musi być wobec terapeutów tak skuteczny sobą, że oni muszą mu uwierzyć, bo to jest terapia. Z każdym jednym nałogiem tak jest i z terapią wobec tego, co w człowieku jest słabością.
Ksiądz w zasadzie chodzi na wszystkie mecze domowe, albo prawie wszystkie.
Prawie wszystkie, w zależności od, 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 od obowiązków.
Jasne. A co z wyjazdami?
Z wyjazdami jest różnie. Z racji na to, że ja rozmawiałem z kapelanami ekstraklasy, z różnymi kapelanami, jak to jest u nich, to mi w większości kolokwialnie powiedzieli tak, że jak są pieniądze w klubie, to i miejsce dla kapelana w autobusie się znajdzie. Natomiast to jest pewna odpowiedzialność. Wyjazdy z Wrocławia z grupą, z pierwszą drużyną są o tyle dla mnie ryzykowne, że znając nawet mentalność tamtego stadionu, jednego, drugiego, wiem, że to jest stadion zaprzyjaźniony, jeden czy drugi, ale są też miejsca, gdzie wyraźnie sprawdzam protokoły. Jeżeli nawet udałoby mi się dziś prześlizgnąć na ławkę rezerwowych i siedzieć z nim na meczu, to, to jak ktoś dostrzeże, że mnie w protokole nie ma, to jest problem dla, dla zespołu, to jest problem dla zarządu i za to są kary. Dlatego ja staram się unikać takich dyskomfortowych sytuacji i jak już jadę na mecze poza Wrocław, to jadę y, samochodem.
E, samodzielnie w takim razie, ale jako kibic wtedy.
Tak, jako kibic, ale atrybuty mam. Nie tak, żebym się dał y, zwieść kibicom y, tej drużyny, która gości Śląsk Wrocław, bo to różnie się może kończyć. Natomiast jadę z atrybutami. Mam akredytację ksiądz kapelan, różne obwieszki, zawieszki i przede wszystkim strój taki, którym operują, w który się ubierają zarówno sztab szkoleniowy, jak i drużyna.
E, wspólne modlitwy.
Bywały.
Bywały.
Natomiast forma przyjęta w Śląsku Wrocław jest taka, że piłkarze, kiedyś było inaczej. Jak ja zaczynałem tę posługę, jak jeszcze raz pozwolę sobie to przypomnieć, jak Jarek Szandrocho, który na marginesie zwany jest szamanem, nie było żadnego zgrzytu oczywiście, bo szaman to jest tylko jego ksywa.
Tak.
Może dlatego, że ma gadane bardziej niż ja. Natomiast kiedy Jarek wpychał mnie w ten Śląsk, w dobrym tego słowa znaczeniu, kiedy zostałem zaakceptowany, no to yy, wyglądało to czasami różnie, prawda? To byli w większości polscy gracze. Młodzi chłopcy, którzy byli przez skautów wyłapywani z polskich boisk, ewentualnie jak ktoś się pokazał yy, z obcych kontynentów nawet, to, to miał szczęście, ale też i mentalność była inna. Nie łatwiej było do chłopaków dojść, bo mm, wtedy moja posługa była bardziej skuteczna wobec polskich graczy niż obcokrajowców. Aczkolwiek znam takich z tego czasu obcokrajowców, którzy zawstydzali mnie swą postawą. To był Dudu Paraiba, to był mm, e, Diaz, którzy przyjeżdżali do mnie do klasztoru. Rozmawialiśmy oczywiście łamaną polszczyzną, troszkę angielskiego, hiszpańskiego. Oczywiście ja tylko słuchałem, ale miałem dobrego, e, dobrego e, no, tego reżysera od spotkań, to był Marian Kelemen, który zazwyczaj z nimi przyjeżdżał, z obcokrajowcami i prowadziliśmy nie dysputy filozoficzne, ale konwersacje na tematy różne. A jeżeli przyszedł moment na spowiedź świętą, no to niestety bez świadków, panie Marcinie, jakby pan chciał kiedyś zorganizować spowiedź powszechną. Nie można.
W Kościele Polskim można.
Spowiedź?
Kościół katolicki polski jest taki y, katedrą na polsko-katolicki, tak, tak.
Nie, nie ma. A polsko-katolicki kościół tak, jak najbardziej, ale zachęcam pana, panie Marcinie, żeby pan się jednak, yy, rozmawiając w tej materii o Śląsku Wrocław, yy, żeby może nie, ale żeby pan dostrzegł, że jednak Kościół katolicki nie wciska się na siłę, ale ma pewien status taki, który jest bardziej akceptowany, może rozpoznawalny niż Kościół polsko-katolicki, wszelkiego rozłamu inne kościoły.
Jasna sprawa. Jasna, jasna, jasna sprawa. Y, y, ojciec nawiązał do obcokrajowców. Chciałem właśnie o to zapytać, bo wymienił, wymienił ojciec Dudu Paraibę, Brazylijczyk, Diaz, Christian Omar Diaz, Argentyńczyk.
Proszę bardzo. Tak. Tak.
Głęboko wierzące nacje, można tak chyba powiedzieć, bo Brazylijczycy i Argentyńczycy przecież to mocno wierzące narody.
Z natury. Z mlekiem matki.
A teraz Hiszpanie na przykład.
Yy, tak.
Też niby naród mocno wierzący.
Myślę, że w tym kontekście nie można, nie można opiniować, czy bardziej wierzący, czy mniej wierzący, jeżeli chodzi o pochodzenie.
Mhm.
Brazylijczycy, Argentyńczycy, oni to z mlekiem mamy wyssali, prawda, tę wiarę i, i to taka tendencja też tam była. Zresztą to jest w dobrym tonie yy, należy, aby być, być katolikiem, pokazywać swoją wiarę, manifestować ją. Natomiast dzisiejsi Hiszpanie, którzy przychodzą, Ja mam, ja nie mam kontaktu z Esposito takiego, jeżeli chodzi o jakieś przekazy materii duchowej, bo y, kiedyś mądry człowiek powiedział, że wystarczy przy kimś minutę stać i już można rozpoznać, czy on będzie chciał z księdzem rozmawiać, czy nie. To ktoś mądry powiedział, ja to tylko za mądry powtarzam. Y, Mamy oczywiście dobre relacje. Jeżeli jestem w klubie, przywitamy się, ale nie rozmawiamy na tematy teologiczne, to dużo powiedziane. Ci obcokrajowcy współcześni troszeczkę inna materia. To już są chłopcy z nowej epoki, którzy przyjeżdżają też z tendencją pokazania siebie jako piłkarza, a odstawia na bok gdzieś tam na pokaz to, co należy nawet do gestii, pokazania przynależności, czy jestem katolikiem. Były przypadki, był Izraelczyk, był muzułmanin, też nie miałem z nimi problemu, aczkolwiek zdarzały się sytuacje, że się odwracali na opłatkach wspólnych, bo mieliśmy i takie, i pewno będą jeszcze nie jedne, podczas świąt wielkanocnych, śniadanie wielkanocne, Wigilia dla nie tyle zespołu, co dla całego zarządu, dla sztabu szkoleniowego i pracowników, co jest też bardzo ważne, bo jakkolwiek mówiąc Śląsk Wrocław, gdzieś tam zawsze się pomija ten szereg, tych szereg, ten szereg ludzi, którzy naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach robią tę robotę, żeby ci chłopcy wyszli.
Mhm.
To jest przygotowanie merytoryczne, to jest przygotowanie medialne i tak dalej. Wachlarz, potężny wachlarz tych ludzi, którzy są nie tyle moimi przyjaciółmi, ale ja ich traktuję jako przyjaciół z racji na to, co oni robią. Ten wysiłek, bardzo ważna rzecz. Nie wszyscy to dostrzegają. Ta konkurencja, która panuje w klubie niejednokrotnie, gdzie yy, mówi się, no tego prezes wylansował tu, tego tu, a on się nie nadaje, on się nadaje, to szybko można stłamsić w bardzo prosty sposób, mówiąc, cieszcie się, że pod tym herbem i pod tym znakiem pracujecie.
Co ojciec trzyma tutaj na kolanach?
Tak, pozwoliłem sobie Państwu i Panu Marcinowi oczywiście pokazać atrybut mój i w zasadzie klubowy, aczkolwiek stuła jest symbolem, który nie zwiastuje, ale ukazuje ważność święceń kapłańskich i przynależność do, do kapłaństwa. Więc to jest stuła, ja pozwolę sobie Państwu pokazać niezgrabnie. Stuła, która jest zrobiona na zamówienie przez jedną z firm, wyhaftowana, żeby otrzymać, żeby otrzymać taki znak. Może wytłumaczę. Z jednej strony jest święty Franciszek, to jest mój zakonodawca, który mm, zawsze chodził po ulicach Asyżu i mówił, że miłość nie jest kochana. To jest y, właśnie ten ojciec założyciel, y, który ma również y, przekonać nas do tego, że mówienie w haśle franciszkańskim, w powiedzeniu pokój, dobro ma również swój wymiar. Święty Franciszek z gołąbkami, też piękny przekaz. No i herb Śląska Wrocław na stule. To dosyć interesująco wygląda, ale żeby taką stułę mieć, to trzeba, trzeba kilka pozwoleń załatwić w dobrym tego słowa znaczeniu, bez oczywiście jakichś płaceń haraczu. Więc trzeba mieć licencję na posiadanie na stole herbu Wrocławia, pozwolenia, szereg zabiegów, które się opłacają, bo na przykład jeżeli z taką stułą się wyjdzie gdzieś w towarzystwie nie tyle piłkarzy, bo oni znają bardzo dobrze ten element, ale ludzi, którzy są w Śląsku krótko, to oni nie koncentrują się na tym, co się dzieje, czy są jakieś życzenia, czy za chwilę będziemy się dzielić opłatkiem, tylko czekają na moment, kiedy mogą podejść i zrobić sobie zdjęcie, niekoniecznie mnie, ale zdjęcie tej stuły, bo wiedzą, że w kościele takiej nie zobaczą. I to jest właśnie taka ciekawostka.
Ojcze, musimy kończyć. Nie porozmawialiśmy o przynajmniej dwóch tematach, na które się umawialiśmy.
Tak.
Stąd też od razu może małe zobowiązanie, że ojciec jeszcze nas odwiedzi.
Bardzo chętnie, jeżeli będzie taka wola pana Marcina i...
No to moja wola już jest. Musimy, proszę ojca, kończyć w tym momencie. Dziękujemy Państwu bardzo. Naszym gościem był ojciec Wiesław, kapelan Śląska Wrocław. Dziękujemy i szczęść Boże.
Panie Marcinie, dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów, sympatyków Śląska Wrocław. Hej Śląsk!
Sponsorem programu jest Motorpol Wrocław, dealer marek Volkswagen, Seat, Skoda i Cupra.